Stwórco świata, Panie żniwa, poślij do serc spragnionych miłości głosicieli Ewangelii. Niech tam, gdzie misjonarze posiali pierwsze ziarna nadziei, Twoja łaska otworzy młode serca na wezwanie do służby Bożej. Spraw, aby nie zabrakło podczas ich formacji odpowiedniej pomocy duchowej i materialnej. Otocz swoją opieką i prowadź do szczęśliwego spełnienia wszystkie powołania na terenach misyjnych. Uczyń owocną ich przyszłą służbę Bogu i ludziom. Maryjo, Matko Powołanych, otaczaj opieką seminarzystów, nowicjuszy i nowicjuszki na terenach misyjnych. Królowo Apostołów, módl się za nami.